Jak to zrobić, żeby psiak rozumiał, co do niego mówimy? W jakim języku się z nim komunikować? Po polsku? A może powinniśmy użyć takiego języka, z którego kraju nasz pies się wywodzi? Zastanawialiście się kiedyś nad tym? Ja mam na imię Patrycja, witam na kanale Szkoły dla Psów Projekt Pies. Dzisiaj odpowiem właśnie na to pytanie. Czy pies rozumie, co my do niego mówimy? Tak więc odpowiadając na pytanie, czy pies rozumie, co do niego mówimy, odpowiedź jest bardzo prosta. I tak, i nie. <laughs> Ale powolutku, żebyście wszystko zrozumieli dlaczego, to najpierw musimy sobie uświadomić, że tak na dobrą sprawę to w jakim języku mówimy do psa albo jakich używamy słów, totalnie nie ma dla niego znaczenia. A żeby unaocznić Wam ten przykład, bardzo proszę. Beza. Super. Pizza. Super. Beza. Super. Pizza. Brawo! Jak widzieliście, dwa totalnie abstrakcyjne dla psa rzeczowniki, które nam kojarzą się z pysznościami, a Snickersowi już od tego momentu kojarzą się ze zmianą pozycji, nie mają dla niego znaczenia. On się nauczył, że kiedy ja mówię pizza, to chodzi mi o to, żeby się położył. Jak mówię beza, to chodzi mi o to, żeby usiadł. A naprawdę dla niego to nie ma znaczenia. I tak na dobrą sprawę mogłabym się tymi słowami dwoma abstrakcyjnymi posługiwać na co dzień. Jeżeli pies zrozumiał, o co mi w nich chodzi, to on będzie tak reagował. Dlatego z jednej strony możemy psa nauczyć, żeby rozumiał, co my do niego mówimy, ale właśnie pod warunkiem, że wcześniej go tego nauczymy. No i teraz jak to robić? Kluczowe jest to, żebyśmy jasno psu pokazali nasze oczekiwania. Żeby to nie wyglądało w ten sposób, że czasem, kiedy powiem do psa chodź, to mam na myśli, żeby przybiegł do mnie i przede mną usiadł. Czasem mam na myśli, żeby, nie wiem, przestał gryźć kapcia. Czasem mam na myśli, żeby nie biegł przed siebie, tylko zawrócił. No to są wtedy sprzeczne komunikaty i pies tak na dobrą sprawę nie rozumie, o co ci człowiek chodzi. Jak ja mam zareagować w konkretnej sytuacji. I tu najlepszym przykładem jest imię psa, ponieważ imię psa używamy w tak różnych i w tak wielu sytuacjach, że nie dziwcie się, że kiedy go używacie, to pies nie wie, o co Wam chodzi. Czy Wy chcecie właśnie, żeby do Was przybiegł, czy Wy chcecie, żeby na Was spojrzał, czy Wy chcecie, żeby przestał coś robić, bo często mamy taką tendencję, żeby używać imienia psa na przykład jako taką delikatną reprymendę, nie? Na przykład pies tam, nie wiem, gryzie kapcia, a ja mówię Snickers, No i co ja oczekuję? Ja oczekuję, żeby on przestał gryźć kapcia. Ale jeszcze dziesięć minut temu na hasło Snickers oczekiwałam, że ma do mnie przyjść. I jeżeli tak się komunikujemy z psem, no to on naprawdę nie będzie rozumiał, o co Wam chodzi. No bo czytać w myślach to jeszcze się te nasze piesełki nie nauczyły. Chyba że myślimy o tym, żeby sobie zrobić kolację. <laughs> To, to wtedy jakoś magicznie potrafię. Ale żarty na bok, wracamy do tematu. Jak to zatem zrobić, żeby pies rozumiał, co my do niego mówimy? Wytłumaczcie psu i wybierzcie jedno konkretne hasło i jedną konkretną czynność, jaką pies na to hasło ma wykonać. Tyle i aż tyle. Tutaj na pewno ktoś mnie zapyta, że ale jak to? Ja przecież na przykład nigdy nie uczyłam psa, co znaczy idziemy na spacerek, on jakby sam rozumie, że wtedy trzeba przybiec do przedpokoju i za chwilę wychodzimy z domu. No tak, ponieważ psy oprócz tego, że potrafią uczyć się wtedy, kiedy my chcemy, żeby się uczyły, no to przecież uczą się cały czas. No one nie są takie głupiutkie. One potrafią zrozumieć konsekwencje pewnych schematów, pewnych waszych działań i pewnych waszych haseł, które do nich wypowiadacie. Czyli jeżeli ja za każdym razem, biorąc smycz do ręki, mówię do psa: piesełek, idziemy na spacer i po prostu ubieram się, zakładam muszelki, obróżkę i wychodzimy, no to po kilku powtórzeniach pies zaczyna kojarzyć tą frazę piesełek, idziemy na spacer. On wie, jakie konsekwencje nastąpią po tym wypowiedzianym przeze mnie zdaniu, więc wie, czego można się spodziewać. No i w taki sposób też psy uczą się rozumieć to, co my do nich mówimy. Natomiast bardzo często my sobie jakby nie zdajemy sprawy z tego, jak to się dzieje, że one tego jednego hasła się nauczyły. I tutaj dobrym przykładem, bo właśnie teraz mi się przypomniało, jest sytuacja, w której kiedyś byliśmy ze Snickersem i z Krzyśkiem na zapiekankach. Wyglądało to w ten sposób, że bo jest taka mała budka, budka ma w środku tam dwa małe stoliczki, natomiast my siedzieliśmy na zewnątrz. Zamówiliśmy zapiekanki, <laughs> siedzieliśmy ze Snickersem, no i pani nagle z budki krzyknęła: zapraszam! Na co Snickers po prostu wpakował się do środka, do, do budki, odebrać zapiekanki. Ja się bardzo z tego śmiałam i tak się zastanawiałam, jak on skojarzył to słowo, że my w zasadzie nie posługujemy się takim słowem w stosunku co do niego, zapraszam. I ja mówię, kurczę, jak to jest możliwe, że ta pani tam rozmawiała z innymi klientami, nas pytała o jakieś sosy, a dopiero na hasło zapraszam Snickers postanowił wpakować się do budki. Sytuacja wyjaśniła się chyba dwa czy trzy tygodnie później.
Kiedy byliśmy ze Snickersem na jakiejś tam rutynowej kontroli u weterynarza, notabene on swoją panią weterynarz uwielbia i on jest po prostu przeszczęśliwy, jak jedziemy z nim do weterynarza. I wtedy skojarzyłam, ponieważ siedzieliśmy w poczekalni i zazwyczaj to wygląda tak, że jak pani weterynarz już Snickersa prosi, to ja puszczam smycz i on cały radosny biegnie się z nią przywitać. Więc ja siedziałam na ławeczce i pani weterynarz krzyknęła: Snickers, zapraszam! <laughs> No i on tam pobiegł. I ja w ogóle tej sytuacji nie skojarzyłam, a on nauczył się, że hasło zapraszam, jeszcze użyte blisko jego imienia, oznacza, że trzeba pobiec tam, gdzie go wołają. Okej, wiemy teraz, w jaki sposób psy uczą się konkretnych haseł, konkretnych słów, albo czasami nawet zdań. Natomiast nie możemy zapominać o tym, że to my przede wszystkim komunikujemy się werbalnie, ale psiaki nie. One nie potrafią mówić, tak dokładnie mówić, tylko one mówią po swojemu, czyli komunikują się mową ciała. Halo?
Reżyser z tej strony.
Co ty chcesz?
Co tam nagrywasz?
No filmik nagrywam jak zwykle dla naszych człowieków i piesełków. A czemu ty mi przeszkadzasz i teraz do mnie dzwonisz?
Chciałem ci przypomnieć o tym, czy poinformowałaś naszych widzów o tym, żeby subskrybowali kanał, żeby zostawiali lajki pod filmami i żeby włączyli sobie dzwoneczek, co by wiedzieli, jak nowy film u nas jest i nic ich nie ominęło na kanale, jak wrzucamy. No tak czy nie?
Ale ty musisz tak zawsze o tym informować, przerywając mi moją pracę i wybijając mnie z rytmu opowiadania.
Faktycznie, to pozdrów tam naszych widzów ode mnie i już nie przeszkadzam.
Pa. No więc wracając <laughs> do mowy ciała psiej, czyli to, w jaki sposób psy się komunikują z nami naturalnie, musimy właśnie pamiętać o tym, że one wysyłają jakieś sygnały w naszą stronę, ale też odbierają to, co my im pokazujemy. Dlatego takie ważne jest, żeby swoją postawą nie wysyłać psu sprzecznych sygnałów, a przede wszystkim panować nad tym, co robicie i co psu pokazujecie. Bo u nas na kursach piesełki uczą się komend i słownych, i optycznych, czyli coś psu pokazujemy. I bardzo często jest tak, że te komendy pokazywane robią takiego największego wała, że ło, że ty mu coś tam pokazałaś i on to zrobił, on puścił, on przyszedł, on się obrócił i tak dalej. No ale dla psa to jest dużo, dużo prostsze. Dlatego najpierw jak uczymy komend, to uczymy tych komend właśnie optycznych. Pieski to łapią szybciutko. Dla nich skupić się na słowie i wykonywać komendę słowną jest dużo, dużo trudniej. Dlatego pamiętajcie o tym, żeby trochę nad tym swoim ciałem panować. Jeżeli wy oczekujecie coś od psa i chcecie mu wydać jakąś komendę, to nie machajcie za bardzo rękami, nie pochylajcie się, nie, nie wiem, obracajcie głową, skaczcie i tak dalej. Można to robić w późniejszych etapach, ale na etapie nauki bardzo ważne jest właśnie, żeby panować nad swoim ciałem i panować nad tym, co i jak mówimy do psa. No bo jest różnica, czy ja powiem do psa siad, czy powiem do psa siad, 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 czy powiem dla, do psa usiądź. I to naprawdę ma znaczenie, bo pies w którymś momencie i tak się nauczy, co to siad, usiądź i siad, siad, siad znaczy, no ale to będzie trwało dużo, dużo dłużej. I po co nam to? Jak chcemy piesełka nauczyć jakiejś komendy, to niech ta nauka będzie nauka, uka? <laughs> Niech ta nauka będzie dla niego łatwa i przyjemna. Podsumowując, psiaki uczą się nas rozumieć. Nie ma dla nich znaczenia, jakich słów używamy i w jakim języku się komunikujemy, natomiast one i tak wychwytują pewne frazesy. Snickers sam się nauczył, że obiad, lunch, kolacja, obiadek znaczy, że trzeba iść do kuchni, bo za chwilę będzie otwarta lodówka. Ja go tego nie uczyłam, nie musiałam. Sam się nauczył. Natomiast pamiętajcie jednak, żeby robić to, jeśli robicie to świadomie, bardzo, bardzo konkretnie i łatwiej będzie się Wam komunikować z psem. Zresztą, a co tam, popsioczę sobie trochę na reżysera. Reżyser jest bardzo zszokowany, jeżeli próbuje używać komend, które zna Snickers, w odniesieniu do jakichś innych piesełków i potem <laughs> się dziwi, że piesełek nie ma puść, tylko ma zostaw i dlaczego to nie działa. I mu trzeba przypomnieć, no może byś zapytał, jaką ten drugi piesełek ma komendę. No bo chodzi nam o to samo, tylko pytanie, jak to jest nazwane. <laughs> Gdzie dojechałam? Tyle na dzisiaj. Smell you later.